Yo, siemano, ziomy, bo ja z tej strony Polski Gburek, Ogórek. I witam cię w serii. I wujcio Rada ci witam.
Dzień dobry.
W tej serii Minecraft, mój parkour! This is my Spartan! Dobra, moje zasady to są: możesz cheatować, gdy nie możesz przejść parkoura. Nie używaj god mode, graj na easy, sorry od razu za błędy, zasady są nudne. Grasz tutaj, znaczy, że przyszłeś koniec świata, miło twojego małe parkour nie niszcz bloków, możesz niszczyć tylko glinę. Nie stawiaj bloków tylko gdy są wskazane. Diaksy to punkty, parkour jest łatwy, prosty. Możesz grać w dwóch graczy, graj w nocy do tej i do tej. Zasady się nie dostosujemy. Czemu? Bo w nocy się moim zdaniem trochę źle gra, nie musicie nim grać. Prosiłbym bardzo, gdy ktoś wie, no i powracając, no dobra, nie dostosujemy się po prostu, nie? No i nice. Dobra, to już by było tyle, dobra. Koniec, narka, cześć. Dobra, ciupiamy, nie? I nagrywam teraz frapsem jakimś tam, ale już za niedługo po półroczu będzie nowy sprzęcior, na pewno zakup jego to będzie dla mnie spoko, jak i dla go będę miał w ogóle lepszy sprzęt. Lepszy sprzęt i będzie po prostu lepiej, nie? Motherfucker. Będzie po prostu lepiej. Już będę nagrywał dla was akcję. Mam pomysł, no nie wiem, czy on wypali. Ba, ba, ba. Yeah, baby, poziom drugi już mamy. Otworzymy checkpointa, ale w sumie nam po co, jak mamy GM-a, nie? Hop, hop, hop! Parkour od razu mówię, że nie jest na moje potrzeby. Jest on, nie jest na moje... No i jest on, no nie jest on po prostu na moje potrzeby zrobiony. On jest trudniejszy jak dla mnie. Na mnie. O to kurde, dobra, będzie tu. Prób do niego nie miałem. Nie przygotowywałem się.
Co to było? Dobra, nie przygotowywałem się do niego. Bo. Tak. Ja pierdolę. Tak go po prostu szybciej. On jest bardzo długi parkour. Będzie on na dwie części, bo już nie wiem nawet ile nagrywam, bo ja chyba to... No kurwa. Wiem, to takie trochę cheaterskie, ale było, że mogę cheatować, nie mogę przejść. I prosiłbym was bardzo o co? Tu bierz i skacz, nie ma nic. O to, żeby... O, this is my Spartan. O to, żeby... No ja tego save'a chcę udostępnić, nie? I wiesz. No i chcę go udostępnić. Udostępnić ich stronę. Na jakiej stronie? Bym był ci bardzo wdzięczny, gdybyś mi powiedział na stronie. Na jakiej to stronie ma być? A pitole on udostępniony. Bo w ten czas, jakby on był udostępniony, to by był udostępniony. Kurwa, shift mi puścił. Działaj, kurwa, game modzie jebany. Dojdziemy do tego checkpointa. I na razie to będzie koniec. Kurwa, no w dzisiejszym odcinku to będzie koniec. Koniuszek, tak. W tak krótkim czasie już jesteśmy przy poziomie trzecim. Tak, mamy tyle, my już doszli. To by było to na koniec. Tak. Będzie to koniec. To już będzie koniec. No i wyżej będzie, nie będzie, bo zobaczę, ile zmontuję po zmontowaniu. Zobaczcie, ile ten filmik będzie trwał, nie? Dobra, to ja nazywam się Polski Burek. Zachęcam cię do lajkowania i subskrybowania mojego kanału. Ja jestem Polski Burek. Narka i cześć!
This maze is so hard. <laughs> They get so narrow at the bottom.
Why? Why would you do that? That's not funny at all! Why would you do that to me? Why did you do that?